Otwieramy nową serię Milka Secret Boxów, ale dzisiaj nie będę sama. Potrzebuję kogoś, kto przyniesie mi szczęście. Kogoś, kto sprawi, że uzbieram całą kolekcję figurek. A oto przed Wami największa na świecie, gigantyczna krowa Milka. Główna bohaterka przecież Milka Secret Boxów. Hej Milka, ty mi się tutaj nie oblizuj, tylko proszę, daj mi to szczęście. Bądź moim takim amuletem szczęścia i spraw, abym uzbierała te wszystkie figurki. No dobra, nie będę oszukiwać, poprzednim razem trafiłam na złotą krowę i na brązowego misia, ale to wszystko. A tutaj przecież jest jeszcze więcej figurek. W takim razie lecimy z unboxingiem. Zaczynamy zabawę. Krowa nie będzie mnie odstępować ani na krok, a poza tym ja jej w ogóle nie wypuszczę. Mam tutaj moje Milka Secret Boxy, zamykam oczy i losuję pierwsze pudełko. Oto ono. No i otwieramy. Czy to jest ciężkie? Nie wydaje mi się. A to może zwiastować, że w środku, zobaczcie. O, fi- figurka. Kolejny misiu. Nie będę was oszukiwać, to jest mój czwarty misiu. Ej, Milka, co się dzieje? No jest figurka, yy, faktycznie, yy, przyniosłaś mi szczęście, ale to jest czwarta, ta sama w mojej kolekcji. Ja bym chciała ciebie mieć, twoją figurkę, tę fioletową. Zamykam oczy, nie podglądam. Yy, patrzę w ogóle w drugą stronę i z pudełka losuję kolejne Milka Secret Box. Trochę ciężko mi się z nią tutaj otwiera, ale żeby przyniosła mi szczęście, nie będę jej wypuszczać z rąk. Otwieramy, tudum, tudum. Yy, w miarę ciężkie, więc może, może zróbmy tak, że ja, jak dostanę się do środka, zamykam oczy, a wy widzicie jako pierwsi. I co, jest figurka? Tak? Tak? Jest? Nie. Co mnie oszukujecie? Ej! Tutaj jest krowa! Patrzcie na to, ale to, to jest chyba coś na ołówek? Takie, zobaczcie, tutaj jest takie wpięcie. Ej, no dobra. Milka mnie trochę oszukuje, bo no jest Milka. Kolejny raz przyniosła mi szczęście, ale to nie jest ta figurka, której ja szukam. Zobaczcie, jak to fajnie w ogóle wygląda. Mega. I ta Milka jest tak fajnie ubrana. Ja wiem, to jest starożytny Rzymianin. Poznałam po tym takim y, odpowiednim stroju. Trzecia szansa. Proszę, spraw, abym miała coś fajnego. Sięgam z boku i mamy to. Milka Secret Box. W ogóle jestem mega ciekawa, jak tam Wam idzie unboxing, jak tam Wam idzie kolekcjonowanie najnowszych figurek. Ja znowu czuję, że to jest leciutkie i obawiam się, że tutaj będzie coś takie kartonowo-papierowe. Miałam rację. Po kształcie już widzę, skoro to jest siedem cudów świata, więc to na pewno jest piramida. O rany, jak mocno zamknięte, musiałam sobie pomóc nożyczkami.
O rany! No i mamy tu piramidę i znowu moja wielka krowa mnie przechytrzyła, bo tutaj również jest Milka pokazana. To oczywiście można w odpowiedni sposób sobie złożyć. Nie jest złe, fajnie wygląda, no ale wiecie, no to nie jest żadna figurka. Tutaj nawet jest ta złota pokazana. No i tak, proszę bardzo, mamy piramidę prosto z Egiptu. Zerknę sobie jeszcze na ulotkę i może... O, wiem co zrobiłem. Patrz, Milka. Tu, tu, zerkaj na ulotkę. Tutaj są pokazane wszystkie figurki. Masz mi przynieść szczęście, rozumiesz? Teraz ty, proszę bardzo, patrz się w tę stronę. Ok, bierzemy. Otwieramy. Milka Secret Box. Znowu jest lekkie. Chociaż nie aż tak lekkie. Dobra. Sprawdzamy. Ale ciężko jest to otworzyć. Chyba muszę zrobić tutaj w środku tego dziurę. Co to jest? Kolejna piramida. Nie no, chyba sobie żartujecie. No tak, to jest piramida, tylko że tym razem nie jest taka żółta. A nie, jest, jest. Hmm. Dobra, ona po prostu wewnątrz jest taka granatowa i chyba możemy ją nawet wewnątrz tutaj tak y, zrobić, żeby była tym kolorem jakby w nocy. No i znowu tutaj jest pokazana nasza krowa Mu z Milka Secret Box. Dobra, ja to odkładam, sięgam po kolejne pudełeczko. Powoli zaczynam się denerwować. Co to ma znaczyć? Robimy unboxing, lecimy. Powtórka. Znowu to coś. Dobra, jest fioletowe, jest to Milka. No ale nie o tę figurkę mi chodziło. Co jest? Chyba po prostu trafiłam na jakiś pechowy box, pechowe pudełko, bo bywa tak, że w takim jednym pudełku możemy trafić naprawdę całą kolekcję wszystkich figurek. No a tutaj niestety znowu mamy to coś. Możemy to nawet, o, w ten sposób położyć sobie na paluszek. Kolejne. Jestem ciekawa, czy Wy zamawiacie całe boksy, tak jak ja zamówiłam, idziecie do sklepu, kupujecie pojedynczo, czy jak robicie? Dajcie koniecznie znać. Lecimy dalej. O, jest figurka. Patrzcie. Kolejny misiu. I który to już jest? Poprzednim razem były trzy, teraz dwa. Piąty misiu. Proszę bardzo, tak się on prezentuje. Nie wiem, czy on jest taki popularny, o co chodzi, ale to jest jego piąta figurka. Powinnam zrobić protest. Powinnam już więcej nie otwierać, bo Milka miała mi przynieść szczęście, Milka miała mi pomóc. I co teraz? Otwieramy dalej? Piszcie na dole w komentarzu. Przeczytam szybciutko wasze komentarze i będę otwierać dalej. Dalej. Macie pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ktoś napisał, żeby otwierać? Okej. No to lecimy dalej. Ja sięgam tutaj. Jeszcze trochę mi zostało tych Milka Secret Boxów, więc losuję sobie. O, teraz cały czas będę otwierać na ślepo. O, mm, chyba leciutkie. No nie. Otwieramy. Nie podglądam. E, gdzieś mi to wypadło. Co, co to? Czy to jest piramida? Znowu.
Bez sensu, beznadzieja. Lecimy zatem dalej. Miały być figurki, miało być szczęście. Jak tu będzie piramida, nie jest, ale wiecie co jest? Ta kolejna krowa. Zobaczcie tutaj. Żeby nie było, no otworzę to, no tak to wygląda. Fajne, fajne. Jeżeli macie jakieś fajne ołówki, na przykład fioletowe, na przykład szykujecie się teraz do szkoły, no to możecie sobie takie coś położyć na taki ołówek albo na kredki. Planowałam nagrać z tą krową dwadzieścia cztery godziny i z Milka Secret Boxami, ale ona jakoś jest pechowa, więc nie wiem, czy to zrobię. Podoba Wam się taki pomysł? To napiszcie to na dole w komentarzu, czy chcecie z nią dwadzieścia cztery godziny. A ja lecę dalej. Hmm, proszę, proszę, by było coś fajnego. Niestety to jest mega leciutkie i obstawiam, jeszcze nie otworzyłam, że będzie tutaj piramida. Tak, o rany, zobaczcie, piramida. Ja już nawet tego nie będę otwierać. O, teraz, słuchajcie, to pudełko jest trochę ciężkie. I czy tutaj będzie figurka? Może kolejna złota? Chociaż bym wolała już jakąś inną, już złotą mam w swojej kolekcji. Ale faktycznie to jest ciężkie i jest figurka! Wow, zobaczcie! Misiu. Szósty. Co jest nie tak z moim unboxingiem dzisiaj? Dlaczego wszyscy trafiają inne figurki, a ja cały czas w kółko dosłownie jedną figurkę? To jest chyba odpowiedni moment, aby smutki troszeczkę sobie posłodzić i zjeść czekoladę. Ona mi nie przynosi szczęścia. Miało być pięknie. I co? Nawet z tego wszystkiego mówię do Was z pełną buzią, a tak nie powinno być. O! To jest ciężkie. Dobra. Wydaje mi się, że tutaj na sto procent będzie złota figurka. To jest mega ciężkie. Uwaga, uwaga. Zamykam oczy. Nic nie podglądam. Próbuję się dostać do środka. Jest figurka? Tak. Złota. A! Słuchajcie, jest patent. Wchodzicie do sklepu, bierzecie do ręki Milka Secret Boxy, no i sprawdzacie, czy to pudełko jest ciężkie, bo naprawdę ta złota figurka jest naprawdę bardzo, bardzo ciężka. Ona chyba jest plastikowa, albo to jest po prostu jakieś inne tworzywo, ale czuć po prostu ten ciężar, więc łatwo będzie Wam na to trafić. Złota, złota, pięknie. Zobaczcie, jak ona się mieni. Zobaczcie, jak ona się błyszczy. Wow, to oczywiście jest złoty faraon ze starożytnego Egiptu, yy, pewnie prawdopodobnie z tych piramid, których miałam już tutaj cztery albo pięć, no ale wygląda zjawiskowo. Tak więc, no krowa dała radę, dała radę. W końcu coś fajnego mi się trafiło, proszę bardzo, pilnuj tutaj tę złotą figurkę, a mi niestety, sięgam, został ostatni Milka Secret Box. Ciężar lekkie, ale nie aż tak lekkie. Więc może, może będzie figurka, na pewno nie będzie złota, chociaż nie, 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 złota nie, ale za to jest, nie, to nie jest misiu. To jest znowu to coś na ołówek. Jak mi poszło?
Chyba beznadziejnie. Ej, jak mi pomogłaś? Krowa zostaje porzucona tutaj z tyłu na kanapę i teraz czas na podsumowanie. Po dwóch odcinkach, po dwóch unboxingach mam dwie złote figurki krowy Mu, czy też Mo, jak to się mówi. Sześć figurek tego słodkiego misia, niezliczoną ilość tych kartonowych, papierowych bzdurek, no i cztery te fioletowe krowy, które możemy nałożyć na ołówek albo jakieś kredki. To jest moja dzisiaj najlepsza zdobycz. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Mam nadzieję, że unboxing z wielką krową Wam się podobał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. No i czekajcie na dwadzieścia cztery godziny z tą oto krową. No i oczywiście z Milka Secret Boxami. Do usłyszenia. Pa, pa!